Thank you. Thank you to Solidarity for everything you have done for freedom in Europe. Dziękuję, Solidarności.
Witam wszystkich oficjalnie. Witam na specjalnym koncercie, który przygotowało Europejskie Centrum Solidarności Maj Niezależnych. Nasz koncert to jest koncert artystów, którzy może nie byli tak dzielni jak wy, drodzy państwo, bo wielu z was po prostu narażało życie, a myśmy tylko grali.
Zostaw to! Zostaw to! Ja mówię, zostaw to!
Ja dawno, dawno, tuż po odzyskaniu niepodległości, spytałem kolegę kierownika, kolego kierowniku, jak to jest? Czy dużo tych papierów się zachowało? O, Wiecie, kolego Federowicz, wystarczy, wystarczy. Niestety one się zachowały nie tylko na was, ale i na nas, wiecie, no. No wszystkiego nie szło spalić.
Nie lubię, gdy mi mówią po imieniu, gdy w zdaniu jest co drugie słowo brat. Nie lubię, gdy mnie klepią po ramieniu, z uśmiechem wykrzykując kopę lat.
To jest drogowskaz do krajów, w których nie jest tak pięknie jak w Polsce, choćbyśmy nie wiem jak dzisiaj narzekali na to, co się u nas dzieje.
Oficerowie milicji mieli takie właśnie, że tak powiem, teleskopowe pałki, zomowcy mieli proste osiemdziesiątki albo sześćdziesiątki, także też zdobyczna, że tak powiem, pałka. I tutaj mam komplet biuletynów Solidarności ze strajku w osiemdziesiątym roku. On tu jest podpieczętowany specjalną pieczątką Komitetu Założycielskiego, mhm. Także to są oryginalne, oryginalne y, biuletyny z tamtego okresu.
Dobra. Napiszemy osobno tygodnik Solidarności.
Pawełek Zięba.
No właśnie.
Z autografem.
Ale ty to zrobiłeś ksero, to nie masz oryginału.
Oryginał w domu zachował.
Aha, no tak. No nie, słuchaj, rób tak jak ja, ja oddaję oryginały. A na, na, na ksero mnie oskarżają.
Już ci daję oryginał.
A, tego wyciągnął.
O właśnie, ja?
No to to trzeba. No.
Prezydencie, dziękujemy. Tak, tutaj się podpisze prezydent i oddajemy.
Tak. Oddamy. A jak? No co? A co ty myślisz? Nie będziesz kantował Solidarności.
Tego to jest, tego to nie ma.
Co to?
To na warsztacie na M Y
Ale przystojny byłem.
Rzeczywiście udało się zrobić temu młodemu reżyserowi film, który, którego no, my możemy im zazdrościć. Tak doskonale pokazali, pokazali czas przeszły, życie na podsłuchu. Moje życie było związane z opozycją, ja miałem świadomość, w co się mieszam, ale codzienność była czasami uporczywa z tym podsłuchem. Trzeba było po prostu unikać bardzo wielu słów, tworzyć jakiś, jakiś nowy język.
Świat kocha Boga, a życia mówisz on.
To jest winien koniec, to serce poświęcenie, za utwór
Z jednej strony jesteśmy po osiemdziesiątym dziewiątym roku w procesie przemian politycznych i gospodarczych, ale z drugiej strony, co właśnie nasi prelegenci wyraźnie wyeksponowali, przechodzimy pewną zmianę demograficzną, zmianę struktur demograficznych, które w świecie krajów rozwiniętych nazywane są tak zwaną drugą transformacją demograficzną.
Należy zauważyć, że współczesny świat, a więc umiędzynarodowienie kapitału, przenoszenie się ludzi pomiędzy granicami, niezwykle niekorzystnie wpływa na tradycyjny model rodziny, również w Polsce. A to był taki długi, drugi człon oprócz systemów państwowych solidarności międzypokoleniowej. Z tym jest znacznie gorzej.
Kiedy zaczęliśmy w pracę, a pracę zaczęliśmy jako centrum w zasadzie w lutym tego roku, nie tak, całkiem nie tak zbytnio dawno, to od razu narzucało się, że ten rok osiemdziesiąty ósmy jest rokiem ważnym, jest rocznicą.